Witajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będę grał Minecraft OneBlock. Wiele osób go zna, wiele osób grało, wiele osób kojarzy, wiele osób oglądało u innych youtuberów, a ja nigdy nie miałem okazji w nim zagrać, dlatego dzisiaj chciałem to zrobić. Już bez przedłużania. Proszę was o łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Wbijcie też na Discord, link w opisie. A ja co, no bez przedłużania lecimy z intrem. Okej, widzowie, skoro już in- po intrze, to mm, możemy już zacząć zbierać już drewienko, tak szybciutko, fajnie. Pyk, pierwsza skrzynka, fajnie. Mamy nasionko, w sensie sadzonkę. Okej, kolejne drewno, zaraz sobie coś skraftujemy. Najprawdopodobniej łopatę i siekierę. Okej, rozbudujemy swoją wyspę. Siup, proszę bardzo. I zróbmy patyki. Dobra. Crafting. Pyk. Łopata. Pyk. Siekiera. Już będę szybciej zbierał wszystko, więc fajnie. Hmm. Świnkę mamy. Siema świnka. No, siema. Siema świnka. Tylko nie spadnij. Kurczę, jak ta świnka spadnie, to będzie nie najlepiej. Jabłuszko, fajnie. Tą sadzonkę może lepiej stąd zbiorę. No co, świnka, co tak patrzysz? Okej, już tak myślę na start, żeby zrobić zagrodę w tamtą stronę. Tutaj postawię dirta i tam będą zagrody dla zwierząt. Tu będą plony, no wiecie, nasionka i sadzonki, a tu zrobię domek. No, coś tego typu. Wiadro wody mamy, dobra. Woda jest bardzo ważna. Dlatego ją rozlewamy. Na razie przynajmniej. Kurczę, ale dużo tego gravela. Dobra, ja dam tutaj skrzynki. Tak, tu będą zagrody. Yy, te skrzynki potem przyniosę do domu. Albo dobra, tu będzie wejście do domu, tu będą skrzynki. No, trzeba jakoś sobie wyobrażać to, co chce się zrobić. Więc tak, daję tutaj wiadro.
Schodzę na dół, żeby gravel nie spadał. Oczywiście zrobię też taką mini bazę pod, pod yy, ziemną, czy jak to nazwać. Tu też mogą być zwierzęta, ale trudno będzie je przetransportować, więc może tu zbuduję domek na dole. Po prostu. A tutaj na górze będą inne rzeczy. No zobaczymy. Okej. Okay. Pochodnia, fajnie. Spoko pochodnia. No dobra, mamy, yy, jak to się nazywało? No jest upgrade jakby, powiedzmy, że to upgrade jakiś, czy... No nie wiem. Będą pewnie nowe itemy. Dużo ziemi jest, fajnie, mi się to po- podoba, ale... No dobra, jest drewienko. Musimy zrobić zagrodę tej śwince. Jak ją nazwiemy? Grażynka, to będzie Grażynka. O, mamy arbuzy nawet. Dobra, robimy y, wybieg dla Grażynki albo coś tego typu. Grażynka, chodź tutaj. No chodź tu, Grażynka. Nie mamy marchewek. Lubisz jabłka? Nie lubisz. Dobra. I tutaj będzie prawdopodobnie właśnie wybieg. Potem to wszystko, co jest dirtem, chyba zmienię na, na drewno. Będzie przyjemniej. Ok, jak to się robiło? Tak, o, robiło się drzwiczki. Zróbmy jeszcze je. Zaraz, zaraz. No. A teraz tak. I tak. Mm, tylko dwanaście? Trochę mało. Dobra, jeszcze jedno dwanaście zrobię. Dobra. Mm, tutaj zrobimy wybieg. Dobra. Jest zielona, trawa się rozrasta jakby, więc warto tak zostawić dirta, żeby trawa się rozrastała, żeby wszędzie była trawka, na przykład dla owieczek. Yy, owieczki lubią trawkę. Dobra, muszę trochę, potrzebuję drewna. Przydałoby się.
Zrobiłbym już y, te. O, kolejna y, świnka. Ty będziesz Halinka. Tak jak u, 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 u Wojana. Będzie świnka Halinka. Grażynka Halinka, chodźcie. Za, zaprowadzę was do waszego nowiutkiego domu. Chcecie? Czy nie chcecie? Nie! Halinka! Halinka sobie poszła. No nie, Halinka. Biedna Halinka sobie poszła. Pewnie wróci, ale, ale sobie poszła. Dobra, szybko rozbudowujemy tutaj. Nie chcę tutaj przynudzać też za bardzo. Choć chyba nie przynudzam się, nie? Przynudzam. I to bardzo. Co ja robię? Krowa! Ty będziesz Halinka. Krowa Halinka. Będzie Grażynka i Halinka. Chodźcie. Halinko, Grażynki. Tu będziecie mieli swój wybieg, czy jak to nazwać. Dobra, odłożę trochę temu, bo nie chcę zginąć z nimi. Trochę drewna, wiecie o co chodzi. To wezmę oczywiście. Okej. Tutaj wejście. No, jeszcze cztery mi nawet zostały. To git. Zrobię coś takiego. Nie wiem po co. No i... O. Nie! Tylko nie to. Halinka, co ty... Grażynka. Co ty robisz, Grażynka? Ja cię muszę uratować. Dajcie mi dirta. Grażynka, wracaj. Idź tam. No idź, Grażynka. Nie spadaj. Idź. Nie odwracaj się za siebie. Okej. Dobra, nara. Siedźcie tam. Zrobię dużo patyków. Aha, bo ja teraz drewno w takim razie nie mam. Co ja robię? Będę miał patyki na zapas.
Dobra. O, jabłuszka! Super, fajnie. Okej. To taki był plan, że tutaj zrobimy jakieś plony. I tak też zrobię. Dam tu plon... W sensie dam sadzonki jakieś takie tego typu. Okej, nakopię jeszcze trochę dirta, przyda się. Owca! Idź tam. No nie spadaj! No. Co za zwierzęta. Muszę tą wodę stąd wziąć. Poszła sobie. Zrobię jakieś schody. Albo dobra. Siup, dobra. Dawać mi dużo dirta. Tak, tego chcę. Kurczaki. Chodźcie, mam nasionka. O, nasionka pewnie są pyszne. No, chodźcie, chodźcie. Nie ma ucieczki. Nara. Zwierzaczki. Okej. Po co mi arbuza tyle? Jej! Wróciła do nas Halinka. Teraz są dwie Halinki. To jest Grażynka, Halinka i Halinka. Nie, nie spadaj. O, dobra, sama się przyszła. No. Posłuszna teraz jesteś. O, tak! Nasionka. Dobra, ja jajka mogę rozwalić. No, zaraz pójdę.
Ty, bo mi psujesz. No nie. O, ile zielonej trawki. Dobra, jak ciebie zachęcić? Chotu. Dobra. Fajnie, fajnie. Okej, teraz robimy tutaj taki, takie przejście. Aby... Kurczę, bo nie wiem, jak to zrobić. Mam mało drewna, ale i tak spróbuję zrobić trochę tych płytek takich. Przydadzą się potem. Już będę miał trochę w zapasie. Dobra, biorę skrzynki, tu postawię. Okej. Nie tu. Teraz nie mogę puścić shifta. Boję się, że go puszczę. Serio. Siup. Motyka. Ona potrzebuje wody. Dobra, ja tutaj już dam nasionka. Tą wodę wezmę. Zadziała? Muszę drugą wodę dostać. O, działa. Dobra. Dobra, ja zrobię tak, żeby ta woda się rozlała tak mocno, że jak spadnę, to i tak będę mógł... Zobaczcie, patrzcie, ile wody. I tak będę mógł się jej złapać.
Okej, to teraz tak. Dobra, tu sadzimy kolejne. Tu sadzimy drzewko. Nie wiem, czy urośnie, to posadzimy też tu, na trawce. I tu jeszcze dynię. Dynia nam urośnie, nie wiem, po co mi dynia. Okej, jeszcze mam tutaj brzozę. Tutaj tu gdzieś zasadzę. No, zaraz się takim, jak wyrośnie, to jak to się mówi? Zetnę? Nie. Nie wiem, dobra. Krowa, chodź tu. Mućka. Co Mućka lubi? Eee, siumi stąd. Gdzie ty? Wracaj, wracaj, wracaj! Eee. Spokojnie. Tam. Jezu, idź tam. Tak, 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 tu. Idź mi tam, no kurde, co za kurczak. Zaraz mi krowę zepchniesz. No idź tu. No i siedzieć. A nie mi wychodzicie. Okej. Nie wiem, ile czasu minęło, ale wszystko jedno. Nagrywałem, nagrywam już siedemnaście minut i trzydzieści sekund. Ja nagrywam jakby. No i nie wiem, chyba to będzie taki krótszy trochę odcineczek. Taki siedemnaście minut chyba okej. Resztę może zrobimy kiedy indziej. Może nagram, może nie, nie wiem, czy będzie mi się chciał montować. Na pewno przez najbliższe dwa, trzy tygodnie nie będzie filmu żadnego, oprócz tego. No, tak czy inaczej.
Żegnam was i tak jak mówiłem na początku filmu, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, dzwoneczek. Takiego małego twórcę spróbujcie wesprzeć. Dla mnie zawsze to mega dużo, a dla was tylko przycisk, a zresztą i tak nie musicie mieć dzwonka i powiadomień nie musicie też mieć włączonych. No ty kurczaku jeden, wracaj tam. Wracać! Ja cię, co za... Dobra, nie wytrzymam z nimi. Wracaj tam. Wracaj. A masz kolegę. Ty, bo ty spadniesz zaraz, Mućka. Miałem już kończyć, a jednak jeszcze te zwierzęta muszę zaprowadzić. Pakuj się tam, no kurde, gdzie ty idziesz? Dobra, idź tam. Dobra, robię zagrodę i tyle. Niech se siedzą. Żegnam was, widzowie, nara. Nara.